Znajdujemy się na warsztatach Akademii Młodego Lidera, gdzie dzisiaj prowadzone są warsztaty tworzenia biżuterii z żywicy. Jest to żywica jednoskładnikowa U V, za pomocą której młodzież wykonuje biżuterię w postaci pierścionka, kolczyków i wisiorka. Zatapiamy w żywicy różne suszone kwiatki, inne elementy, a także barwniki. Jest to niezwykle relaksujące zajęcie. Zobaczcie zresztą sami. Z żywicy, którą dzisiaj wykorzystujemy podczas warsztatów, można tworzyć właśnie biżuterię w różnego rodzaju formach silikonowych albo, albo na gotowych bazach. Dzisiaj wykorzystujemy takie właśnie bazy w postaci pierścionka, kolczyków i wisiorka. Zdecydowanie łatwiej nam to wtedy wychodzi. Ta biżuteria będzie służyła naszej młodzieży na różnego rodzaju wyjściach.